We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Witajcie kochani w kolejnym filmiku na moim kanale. Jestem właśnie w samochodzie, zawiozłam dzieciaczki, zrobiłam zakupy, byłam w Biedronce i w Netto. Za chwilę mamy godzinę dziewiątą, także zaraz wybieram się do lumpeksu, zabieram Was ze sobą, a później standardowo jeszcze Kaufland, Pepco, Kik, jakieś inne różne rzeczy trzeba kupić. Powiem Wam, że już troszeczkę jestem zmęczona, ponieważ ostatnio sypiam po trzy, cztery, max pięć godzin, także zaczynam już odczuwać lekkie zmęczenie. Także y, cieszę się, że już za chwilę będzie koniec i po prostu będę mogła troszeczkę odsapnąć i odpocząć. Także ja już, kochani, nie przedłużam, tylko wybieramy się na zakupy.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding.
Kochani, jeżeli chodzi o zakupy w lumpeksie, no to tak średnio mi poszło. Powiem Wam, że byłam już lekko zmęczona, także już dalej nie szukałam. Parę rzeczy znalazłam, ale to powiem Wam, że nic specjalnego, nic szczególnego, później Wam pokażę. Także dzisiaj nie miałam takiego szczęścia jak y, ostatnim razem i przedostatnim razem, także y, bynajmniej mniej wydałam, a teraz y, podjechałam właśnie pod Pepco, także możemy wychodzić do Pepco i do Kika.
Pokaż, co tam dostałaś. Pokażesz tu? Co to jest? Gra w statki. I puzzle.
Czasna, ciasteczka
I co jeszcze tam ma? Ciasteczka. Usiądź, Oluś.
i takie małe
I takie. A tam to aż w dwóch torbach przyniósł? Pokaż. Jaki ładny bałwanek. Oj. Postawisz sobie później w pokoju, co?
lizak cztery, sześćset, Kinder Bueno, tego sobie kanapkę znalazłem, tam taki sos, ciasteczko dla Mikołaja, nie będziemy musieli jechać.
Mhm.
Kinderki, gumy, a mogę włączyć yy, zwie, ze zwierzątkami się, ciasteczka zwierzątkowe, żelki.
Możesz. Możesz, Oluś, możesz. Ale dużo. Witajcie ponownie, już jest godzina szesnasta, także dosyć późno się do Was odzywam. Jak widzicie, ja dzisiaj cały dzień chodzę w takim świątecznym sweterku, także już powoli y, czuję ten klimat świąteczny. A teraz przychodzę, żeby Wam pokazać, co zakupiłam w lumpeksie. I pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, to są buty dla córki. Wzięłam je, ponieważ były niezniszczone, one są tylko, jak widzicie, przebrudzone. Trzeba by było je wyczyścić, wyprać, wyszorować. I myślę, że będą bardzo fajnie się sprawować. To są takie bardziej jesienne albo wiosenne butki. Ciut za duże, także myślę, że raczej na wiosnę będzie je córeczka nosiła. Tak się one tutaj prezentują. Nie zwracajcie uwagi na to, że są brudne, bo jeszcze nic nie zdążyłam wyprać. Kolejna rzecz to jest sweter świąteczny dla mojego męża. Wzięłam go z racji tego po prostu, że planujemy zrobić sobie jakieś fajne, rodzinne, świąteczne zdjęcia, także mój mąż nie miał żadnego sweterka, więc taki sweterek mu wzięłam. On jest granatowy, właśnie z takim reniferkiem.
Także tak się prezentuje sweterek. Wzięłam sobie jeszcze jeden sweterek, taki świąteczny. Ogólnie te sweterki wszystkie trzeba po prostu wyprać, wykulkować yy, i w ogóle. I tak się prezentuje sweterek, który wzięłam dla siebie. Jest granatowo-biało-czerwony. Tak wygląda. Także, yy, tak jak mówiłam, zbyt dużo rzeczy nie kupiłam. Nie miałam dzisiaj takiego jakiegoś dobrego dnia na lumpeksowe zakupy, ale zawsze coś tam się trafiło. Wzięłam sobie też takie granatowe, ciemne rurki, dżinsy. Takie zwykłe, bez żadnych dziur, bez niczego. Wzięłam sobie też spodnie, takie do spania, świąteczne. I ostatnia rzecz to jest sukienka, taka zwykła, biała. Ogólnie ona bardzo prześwituje, ale stwierdziłam, że wezmę sobie ją na plażę i zrobię z niej po prostu sukienkę plażową. Także strój tam może sobie gdzieś tam prześwitywać, nie będzie mi to przeszkadzać w zupełności. Tak się ona prezentuje. Tutaj ma taki dekolt i jest taka dłuższa. Także jest oczywiście wygnieciona, tak jak mówiłam, żadnych rzeczy nie prasowałam, nie prałam. Także pokazuję Wam po prostu tutaj z torby, tak jak je wzięłam. A jeżeli chodzi o kalendarz, no to dla dzieci zakupiłam właśnie w Pepco takie kolorowanki zimowe z naklejkami. Także dzisiaj to będą miały w kalendarzu. Mówię trochę ciszej, dlatego że tam w drugim pokoju dzieci oglądają bajkę i nie chciałabym, żeby mnie usłyszały. I to jest kolorowanka z naklejkami przeznaczona dla dzieci powyżej trzech lat. Zawiera obrazki do pokolorowania, zadania, łamigłówki. W środku mnóstwo naklejek do ozdabiania kolorowanki. I sześć złotych kosztowało. Także mamy tutaj takie dwie. Za chwilę je pójdę ukryć. Z Biedronce jeszcze dokupiłam taką czapkę. Ona chyba osiem złotych kosztowała. My mamy jedną czapkę taką zwykłą i więc dokupiłam jeszcze jedną po prostu, wiecie, do zdjęć. A we wczorajszym vlogmasie widzieliście taką śmieszną czapkę dyndającą. O, tutaj właśnie zaraz Wam po pokażę. Także jeszcze taką czapkę wzięliśmy w Action i ona kosztowała dwadzieścia chyba dwa złote. I ona gra i tutaj ten cały ogonek się rusza, także mamy trzy takie świąteczne czapeczki, ale tą wzięliśmy taką, wiecie, bardziej dla zabawy dla dzieci. A te takie zwykłe, jedną mieliśmy z zeszłego roku, no i drugą dokupiłam właśnie po to, żeby dzieciom zrobić jakieś fajne zdjątka. Jeszcze w Kauflandzie skusiłam się na tą gwiazdę taką betlejemską, o tak to chyba się nazywa.
Będąc jeszcze
Tutaj z brokatem, także bardzo fajna. Ona jest taka malutka i kosztowała pięć złotych, także jak szukacie czegoś takiego, to w Kauflandzie dostaniecie. Były jeszcze większe bez brokatu za osiem złotych chyba i takie duże y, też z brokatem za piętnaście. Y, I były jeszcze z doniczkami i wtedy kosztowały dwanaście złotych, a ja sobie zakupiłam taki świecznik w Kauflandzie.
Za cztery złote i zrobiłam sobie z tego po prostu taki wazonik. Także to gdzieś postawię sobie na stole, jak już uprzątnę ten swój Saigon. Także dzisiaj znowu było bardzo zakupowo, ale musiałam troszeczkę rzeczy kupić. Powiem Wam, że byłam w Pepco i, i poszłam po piżamki ogólnie świąteczne. I wiecie, że zapomniałam o nich, skupiłam się w ogóle na wszystkich innych rzeczach i zapomniałam o tych piżamkach, przypomniało mi się o nich dopiero w domu, także może jutro jeszcze podjadę i je zobaczyć i ewentualnie zakupić. Powiem Wam, że u mnie w Pepco ogólnie było dużo rzeczy jakby wyprzedanych, poszewek bardzo mało było, naprawdę było dużo ich wyprzedanych i w ogóle takie jakieś biedne te Pepco u mnie było, także dużo rzeczy nie kupiłam, ale jutro nagram dla Was haul właśnie z Kik, Pepco i z Action, także następny filmik to będzie na pewno haul zakupowy. Kupiłam różne rzeczy takie jak, tak jak Wam mówiłam, kuchenne, ale także również skusiłam się na takie świąteczne ozdoby, także tak będzie się prezentował ten haul. Ja miałam jeszcze zajechać dzisiaj do Rossmanna, ale po prostu już nie zdążyłam, brakło mi czasu i oczywiście też chęci, także do Rossmanna sobie podjadę jutro rano, ponieważ Rossmann jest od ósmej, także będę mogła sobie na spokojnie jakieś zakupy zrobić. Potrzebuję tam jakieś takie, wiecie, do kąpieli rzeczy, perfumy mężowi chcę kupić, bo są aktualnie na promocji, szczotkę do włosów i takie jeszcze różne pierdółki, także to jutro. No i co, kochani, ja zaraz uciekam sobie robić herbatkę. Zakupiłam sobie nową herbatę w Kauflandzie i jest to herbata, już Wam mówię, mm, mm, aromatyzowana mieszanka herbatek owocowych o smaku pomarańczy, rumu i winogron. Także zobaczymy, jak będzie smakowała. A jutrzejszy dzień od południa jestem sama, także bardzo dobrze, że będę jutro miała haul zakupowy, po prostu nie będę miała zbytnio co nagrywać, bo będę sama w domu, będę skupiała się na porządkach, ponieważ dzieciaczki jadą do babci na pół dnia i na noc, także
Mama,
słucham.
poproszę wodę.
Już usiądź, zaraz Ci naleję, tak?
Mhm.
Przepraszam Was najmocniej, ale synek przyszedł, także yy, musiałam na chwilę przerwać. A wracając do tematu, no to tak jak Wam mówię, właśnie dzieciaczki jutro jadą do babci na dzień i na noc, także ja jutro się oddam właśnie porządkowaniu całej kuchni, ogólnie mieszkania, także już coraz bliżej. Mam nadzieję, że od poniedziałku już po prostu zacznę normalnie wszystko nagrywać i wszystko będzie po prostu lepiej i więcej i dłuższe będą te vlogmasy. Także ja, kochani, uciekam sobie robić herbatkę, wypiję sobie ją na spokojnie i wracam do porządkowania. A tak jak mówię, najprawdopodobniej jutro będzie haul zakupowy z Pepco i Kik, a na niedzielę wrzucę haul lumpeksowy, ponieważ y, ostatnio nie nagrywałam haulu, a parę rzeczy kupiłam, no i dodam jeszcze te, co dzisiaj, także takie chyba będą na weekend dwa filmiki i od poniedziałku normalnie już będę nagrywać jakieś vlogi, także tyle.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Zadowoleni? Podobają się?
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Fajne. Oluś. Będziecie malować?
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle
Ja, kochani, przyszłam się z Wami pożegnać, także za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie kciuki w górę. Nie zapomnijcie także zasubskrybować kanał, aby być z filmikami na bieżąco. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmikach. Wy się trzymajcie ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie, całuję, ślę buziaki, także do zobaczenia. Pa, pa!